Witam Was wszystkich serdecznie i zapraszam do Kącika Hani. Ja jestem Hania i mieszkam w Australii Zachodniej od 28 lat. Chciałam dzisiaj Wam się podzielić informacjami, które się dowiedziałam właśnie w ten weekend na temat wizy dla tych, którzy pragną emigrować do Australii i zastanawiają się, jaka wiza jest dla nich dostępna. Więc spotkałam młodą parę, która przemigrowała tutaj 2 lata temu do Perth. Przyjechali, oni skończyli studia na Politechnice Wrocławskiej. To jest jedna, jedyna uczelnia, która jest uznawana przez Australię. Z jakiego powodu, to ja nie wiem dokładnie. W każdym bądź razie dostali wizę na bazie tego, że skończyli te studia. I dzięki temu, że są w Perth, ponieważ od lipca chyba tego roku Perth zostało uznane jako regionalne miasto. Dostali oni wizę stałego pobytu po 2 latach mieszkania tutaj w Australii. Gdyby byli w Sydney, Melbourne czy Brisbane, takiej wizy by nie dostali, ponieważ praca w Brisbane, Melbourne czy w Sydney w tej chwili nie zalicza się do tego, żeby ubiegać się o taką wizę, nawet jeżeli będziemy mieli sponsora w pracy. Ja wczoraj poświęciłam trochę czasu i poszłam na stronę biura emigracyjnego i próbowałam poczytać te przepisy. Tego jest ogromna ilość. Ja bym musiała spędzić pewnie bardzo długi czas, żeby to przestudiować, więc zapraszam Was, żebyście Wy sami to próbowali przegryźć. W każdym bądź razie wyczytałam tam taką klauzulę, która mówi, że ponieważ sponsorowanie pracodawców było nadużywane, szczególnie w takich miejscach jak Brisbane, Sydney i Melbourne, i bardzo często były osoby, które tutaj już mieszkają, czyli Australijczycy, którzy mogli wykonywać tą pracę, a jednak zakłady sponsorowały emigrantów, że to nie jest niezgodne z prawem i tak dalej, ale ponieważ tak się dzieje, to zlikwidowano takie możliwości i zostały tylko one w małych miasteczkach, które są czy to w Nowej Południowej Walii, czy Wiktorii, czyli trzeba szukać, jeżeli z tamtej strony do Australii pojedziecie, musicie szukać sponsora i pracy gdzieś w małych miasteczkach. Jest cała lista tych miejsc, w których można znaleźć. Natomiast Perth zostało zaliczone do takich małych miasteczek, prawdopodobnie dlatego, że cały czas jest mało zaludnione i odizolowane i większość ludzi właśnie chce jechać na tamtą stronę. I dzięki temu, jak przyjedziecie do Perth, to macie taką możliwość starania się o pobyt stały już po 2 latach mieszkania tutaj. I wymogi są tego, że trzeba mieszkać 2 lata w dzielnicach, określonych dzielnicach. Ja podaję linki do tych stron, o których ja mówię, w opisie. I tam na tych stronach znajdziecie listy dzielnic, w których należy mieszkać, żeby móc się starać o wizę stałego pobytu.
I wystarczy mieszkać w tym miejscu przez 2 lata i jest powiedziane i pracować rok w zawodzie z listy z Australii Zachodniej, ale to też nie jest konieczne, bo oni akceptują na przykład zawody, które są blisko powiązane z tymi na tej liście, czyli jednym słowem mówią, że to nie jest konieczne. I w zasadzie za sam fakt, że będziecie tutaj mieszkać i pracować w określonych dzielnicach, macie prawo starać się o pobyt stały. Nie jest to dostępne z tamtej strony Australii, jest to dostępne tylko dla tych, którzy przylecą tutaj do Perth. Te dzielnice są mniej atrakcyjne niż te, o które ja Wam tutaj pokazywałam zwykle. To są dzielnice nowe, mniej popularne na obrzeżach Perth. Ja spojrzałam tylko na dwie. Jedna była oddalona 50 km od centrum Perth, druga 35 km od centrum Perth. I jeżeli chodzi o mieszkanie w tych dzielnicach, to wiem, że to jest bardzo, oni bardzo tego przestrzegają, bo ja kilkakrotnie słyszałam w dzienniku pokazywali pielęgniarkę z Anglii, która przyjechała właśnie na taką wizę i miała w takich dzielnicach mieszkać i ponoć nie mogła dostać mieszkania i zamieszkała w jakiejś innej dzielnicy i minął ten okres 2 lat i po jakimś czasie dostała list, że zostanie deportowana z Australii, bo mieszka w złym miejscu. Była straszna tragedia tej kobiety. Ona płakała, do telewizji się zwróciła, nawet cały program był na jej temat, ale niestety władze australijskie są nieugięte, jeżeli chodzi o takie sprawy i nie uznały jej wytłumaczenia, że nie mogła znaleźć niby mieszkania w tych dzielnicach, które są wyznaczone. Także to są takie dwa warunki. Jeżeli ktoś chce przyjechać, są dwie wizy do wzięcia. Poszukajcie, ja podaję linki tych stron, możecie sobie na nie spojrzeć. I warunkami jest takie, że musicie mieszkać w tych dzielnicach przez 2 lata i rok pracować w zawodzie, który jest z listy lub w zawodzie, który jest zbliżony do tych zawodów z listy, czyli to nie jest takie bardzo stricte. Ta para młodych emigrantów, ich historia była taka, że oni tutaj przylecieli właśnie na tą wizę po Politechnice Wrocławskiej. Mieli 18 miesięcy możliwości pobytu tutaj i pracy i on jest inżynierem i składał o pracę na technika, na niższą pozycję niż jego wykształcenie. No i jak poszedł na interview, to się okazało, że ten zakład pracy akurat szukał inżyniera i jak zaczął pracować, nie jestem teraz pewna, żebym nie powiedziała <laughs> źle, ale oni prawdopodobnie mnie poprawią, jak będzie nie tak, ale chyba zaczął pracować jako technik i zakład był tak ogromnie zadowolony z jego pracy, że zaoferowano mu pracę jako inżynier zaraz po studiach, czyli na tej najniższej inżynierskiej pensji i dostał sponsorship, ponieważ tak byli bardzo zadowoleni z jego pracy, a teraz zatrudnili również jego partnerkę. I w ten sposób po 2 latach pobytu tutaj w Perth mają obydwoje pracy w zasadzie prawie że w swoich zawodach i mają wizę stałego pobytu.
Zdecydowanie mniejsze szanse macie na to, jadąc do tamtych stanów. Może tam jest ciekawsze życie, może jest więcej ludzi, może jest bliżej do Europy, ale możliwości pozostania z tamtej strony są zdecydowanie mniejsze niż jeżeli przyjedziecie tutaj do Perth. Rozmawiałam również z Australijką, której syn wynajmuje dom razem z dwoma Anglikami, którzy starają się o wizę stałego pobytu i tak samo mają dużo perypetii i potwierdzili dokładnie to samo, że gdyby byli z tamtej strony Australii, to ich szanse byłyby o wiele, o wiele mniejsze niż tutaj w Perth. Także tych, którzy faktycznie serio myślą o przyjechaniu do Australii, ja mówię, musicie tutaj przemieszkać 2 lata, po 2 latach możecie jechać tam, gdzie <laughs> wam się wymarzyło. Ja zrobię taki kanał i opowiem o wszystkich stanach, ale bez opowiadania mogę wam powiedzieć, że po 28 latach mieszkania, po 28 latach objechania całej Australii i bycia w każdym stanie, cały czas wróciłam do Perth. Tak samo w zasadzie cała moja rodzina, oprócz dwójki moich dzieci, która mieszka w Australii Południowej, to cała reszta, wszyscy mieszkają tutaj w Perth, a one mieszkają w Australii Południowej, ponieważ moja córka spotkała partnera stamtąd i tam on już był urządzony i ona z nim została, a syn po prostu pojechał ją odwiedzić i tak też tam spotkał kogoś i został. Chciałam wam też taką ciekawostkę powiedzieć, bo znalazłam wczoraj, szukając tych stron internetowych o wizach, znalazłam taką stronę, która mówi w ogóle o emigracji do Australii, które miejsce wybrać, czy Australia jest dobra i niedobra. I między innymi było, że Australia jest szczęśliwym, wyjątkowo szczęśliwym krajem, ale jednym z najbardziej drogich krajów. No i jest tutaj, zresztą link jest do tej strony, możecie sobie sami przeczytać. Jest tutaj taka dyskusja, jeden bank niemiecki przeciwko ekonomistom. Bank niemiecki mówi, że w Australii Big Mac z McDonalda jest najdroższy na świecie, a ekonomista mówi, że może jest najdroższy na świecie, ale w Australii trzeba najkrócej pracować, żeby tego Big Mac kupić. I oni tutaj podają minuty pracy, które są potrzebne na kupno dużego Mac w McDonaldzie. I w Australii potrzeba średnio 18 na najniższej pensji możliwej. Australijczyk musi pracować 18 minut na takiego Big Mac. W Anglii potrzeba 23 minuty pracy, w Ameryce 35 minut, a w Indiach 347 minut. To tak Dla ciekawości, no i potem piszą i teraz zdecydować <laughs> macie sami, czy Australia faktycznie jest droga i tak jak on powiedział, oczywiście jest droga dla kogoś, kto z Indii przyjedzie i nie pracuje w Australii, ale jeżeli przyjedziecie i dostaniecie tutaj pracę, to się okazuje, że dla tych, którzy tutaj pracują, Australia jest najtańsza ze wszystkich krajów na świecie, ponieważ zarabiamy najwięcej ze wszystkich innych krajów. Ja nie wiem, czy ja już też wspominałam o fałszywych wizach, bo był artykuł w gazecie, żeby bardzo uważać na ludzi, którzy próbują wyłudzić pieniądze za to, że załatwią wam wizę, czy to wizę stałą, czy sponsorowaną. I były przypadki, pokazywali rodzinę całą, która przyjechała z dziećmi, zapłacili duże pieniądze za tą wizę, to była nieprawda. Zostali zatrzymani na lotnisku i prawdopodobnie zostaną deportowani z powrotem. Także jeżeli cokolwiek załatwiacie, moja zawsze jest reguła, sami załatwiajcie, sami czytajcie, bo nigdy nie wiecie, jak komuś zaufacie, jak to się może skończyć. Jeszcze tylko takie reminiscencje, <laughs> jeżeli chodzi o pracę w Australii, ponieważ wielu się z Was pyta, ja już kiedyś o pracy opowiadałam, ten film mi zginął, ale opowiem jeszcze raz. W Australii się pracuje fantastycznie. Australijczycy nie będą ani Was oceniać, ani Was poprawiać, ani Wam zwracać uwagę, ani nie mówić, jacy oni są fantastyczni, a Wy <laughs> jesteście beznadziejni. Takich rzeczy nie ma. Bardzo przyjemnie się z nimi pracuje. Oni są bardzo życzliwi, bardzo będą Wam pomagać. Nie będą w większości oczywiście przypadków, bo pojedyncze się zdarzają, przeszkód Wam robić. Australijczycy ogólnie nie oceniają drugiego człowieka, nie wytykają mu, że ja to robię lepiej, czy że ty nie robisz to tak, jak powinno robić. Akceptują drogę, jaką wy żyjecie, jaką wy robicie. Tak jak jeżeli chodzi na przykład o język polski, czasami się śmieją, jak jesteśmy w towarzystwie, o mówcie po angielsku, bo jak my między sobą często z Januszem mówimy po polsku, jak jesteśmy w towarzystwie anglojęzycznym, ale to jest zawsze w formie żartu. Nie mają dużych problemów z tym. Oni się nauczyli, ponieważ jest tutaj wielu emigrantów z innych krajów i nauczyli się, że nie każdy zawsze, po prostu człowiek odruchowo czasami mówi po polsku. My mamy tak między sobą, że my z Januszem mówimy głównie po polsku między sobą i nawet jak jesteśmy w towarzystwie anglojęzycznych, to jak się ja zwracam do niego, czy on do mnie, to mówimy do siebie po polsku. Nie zwracają uwagi specjalnie, nie będą was oceniać, nie będą wam mówić, czy wasz angielski jest zły, czy dobry, czy nie jest na takim poziomie. Po prostu zaakceptują was takimi, jakimi jesteście i to sprawia, że bycie wśród nich i pracowanie wśród nich jest bardzo przyjemne. Tak samo bardzo cenią polskich pracowników. Między innymi, jak widzicie, ta młoda para tych nowych emigrantów Po niecałych 2 latach pobytu tutaj dostali pracę w swoich zawodach i między innymi właśnie są cenieni jako polscy fachowcy, jako Polacy. Także opinia ta, o której wy często mi piszecie, jest ona może zrobiona tam w Europie. Tutaj tego nie ma, ponieważ nas tutaj Polaków nie ma wielu, a ci, którzy przyjeżdżają, robią nam bardzo dobrą opinię. I natomiast większość ludzi dokładnie nie wie, co tam w Europie się dzieje. Nawet jak jadą na wakacje, to nie są w stanie tego zobaczyć. Jakieś tam może informacje docierają, ale to są bardzo takie niezbyt dokładne, więc cały czas Polacy cieszą się świetną opinią tutaj i są bardzo, a to bardzo cenionymi pracownikami. To chyba będzie na tyle, także wszystkie linki do tych różnych wiz Wam podaję i powtarzam tak jak kiedyś, że zawsze do Las Vegas czy do Nowego Jorku możecie sobie pojechać potem, jak już ustawicie się w swoim życiu, ale zaczynać jest zawsze zdecydowanie łatwiej w miastach, które Was chcą, które dopiero się zagospodarowują i które potrzebują nowych ludzi, a jak jedziecie w miejsce, które już jest ustabilizowane i które ma ogromną ilość ludzi, żeby się przepchać przez ten tłum, nie jest zawsze łatwo. Anglicy to już bardzo dawno stwierdzili i większość ich emigruje tutaj do Perth, a nie do Sydney, Melbourne czy Brisbane, dlatego że tam jest zdecydowanie większa konkurencja, zdecydowanie gorsze przepisy emigracyjne i tutaj im łatwiej jest zahaczyć się, zacząć od początku i jeżeli po 2 latach im się nie podoba, jak już dostaną pobyt stały, zarobią pieniądze, bilet kosztuje jak w jedną stronę około $200, możecie wsiąść w samolot i będziecie w ciągu 4 godzin w Sydney czy w Melbourne czy w Brisbane bez żadnego problemu. A poza tym mnie się wydaje, że Perth jest wspaniałym miejscem do mieszkania i tak, ja zrobię wideo, w którym powiem, jak ja widzę każdy stan i jakie ja widzę plusy i minusy każdego stanu. To jest na dzisiaj wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Nie będę prosiła Was o to, <laughs> żebyście mnie się pytali, dlatego że ja nie bardzo znam wszystkie przepisy, jeżeli chodzi o wizę. Za to zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście czytali te wszystkie strony internetowe, które ja podaję i tam wszystkie informacje, które Wam są potrzebne, są zawarte. Również idźcie do Adama na jego kanał. On dopiero przyjechał pół roku temu, załatwiał wizę. On ma zdecydowanie większe informacje na temat wizy niż ja. Słuchajcie, a muszę Wam <clears throat> pokazać jeszcze swoje róże, jak rozkwitły. Tak pięknie mi w tym roku zakwitły niedługo. Wszystkie inne kwiaty się rozkwiecą, ale przynajmniej Wam troszkę pokażę. Wczoraj ścięłam 3 przepiękne róże, takie długie, powyrastały, a to są sroki. One tak pięknie śpiewają. One tutaj lubią mieć gniazda na tym eukaliptusie. Janusz wczoraj trawnik skosił i wysypał nawozem organicznym i mamy zapach jak na farmie wiejskiej, co też jest bardzo przyjemne. Dzisiaj śmiecie nam zebrali, mi się zepsuła. Zamknięcie do mojego kosza. I następną różę Wam pokażę. Ona już ma 12 lat, ta róża. Zapomniałam powiedzieć, że musicie się nastawić, że nie zawsze dostaniecie pracę w swoich zawodach od razu. Czasami trzeba jakieś kursy dorobić, czasami trzeba egzamin zdać. No i trzeba cierpliwości. Czasami to zabiera rok, 2, 3, 4. Wszystko zależy od indywidualnej osoby, jak bardzo <laughs> będzie poszukiwana. A tutaj widzicie moje miejsce pracy, z którego właśnie przed chwilą nagrywałam dla Was wideo. Chciałam, żeby trochę złapało się widoku z mojego tarasu, ale chyba mi się nie udało, to Wam mogę teraz pokazać troszeczkę. Tam u góry to, co widać, to jest dziennica. Bottlebrush już kończą swoje kwitnięcie. Wieczorem tutaj przylatują ogromne ilości ptaków. Dziękuję bardzo. Ja jestem Hania i do usłyszenia.